A, stary! Słyszałeś, co Fabijański odpierdolił Filipkowi?
Co?
No Filipek o tym napisał na Twitterze, więc nie jest to chyba żadną tajemnicą.
To ja może pójdę przeczytać.
Nie, to ja ci powiem, bo ja mam...
No to ja daj mi przeczytać.
Ale ja mam lepsze informacje, kurwa, rozwinięte, kretynie. No, kto wygrał wojnę, śmieciu?
Sebastianie Fabijański, albo oddajesz 30%, albo robisz wagę na walkę, którą sam negocjowałeś, a nie próbujesz szantaży emocjonalnych. Chyba że znowu ktoś ci coś dosypał do drinka, złożyłeś podpis, a następnego dnia niczego nie pamiętałeś. No to mów. Nie chcę wagi zrobić, tak?
Z tobą jestem w lobby?
Tak.
Bo jakaś kurwa jebana przeprasza druga. Słuchaj, śmieciu jebany. Zaprosić to sobie możesz, kurwa, wujka na kutasa.
Ty kurwa, ty jeszcze raz tak do mnie kurwa powiesz? No. Zaprosisz, to ty se kurwa możesz wujka na kutasa.
Dobra, więc tak, sytuacja wygląda następująco. Z racji takiej, że jakiś czas temu Filipek dogadał się z Fabijańskim na limit wagowy 77 kg i to była propozycja Fabijańskiego, to nie była propozycja Filipka, to Fabijański zaproponował takie warunki, jeżeli chodzi o wagę. No i Filipek je przyjął. Chwilę później dostał telefon Fabijańskiego z pytaniem, czy jest w stanie zgodzić się na 79 kg z przyczyn prywatnych. No nie jest to ważne z jakich, nie?
<laughs>
No i Filipek powiedział, no dobra, no te 2 kilo więcej niech będą, to umawiamy się na 79.
No.
I to było generalnie jeszcze w momencie, kiedy było dużo czasu do gali, także Filipek miał szansę ewentualnie też kilogramowo nadrobić, tak żeby ta różnica w dniu walki była możliwie jak najmniejsza, nie? Więc poszedł mu na rękę i się zgodził.
No nie.
No i podpisali
No nie, bo Filipek ma 70 kilo kurwa na co dzień i...
no 75 aktualnie, no ale no nie jest to ważne, no ale generalnie miał szansę gonić, tak? Miał czas, żeby masować ewentualnie. No i faktycznie Filipek wpierdalał dużo, bo nawet przed dwoma biegunami to mi kurwa pizzę opierdalał ciągle, nie?
Mhm.
Mówił, że on je jak najwięcej, że musi przytyć. Przy mnie też kurwa dwa burgery w burgerowni wjebał, gdzie mi by kurwa ciężko było, nie? A trochę więcej ważę. Więc faktycznie gdzieś tam jadł tyle, ile może, żeby gdzieś tam dogonić rywala w kategorii wagowej. No i nagle dostaję informację, że Fabijański stwierdził, że albo idą na warunki 82 kilo w trakcie ważenia, albo on się wycofuje z walki. A zasubskrybował z Prime'u Lekion.
Jak w trakcie ważenia?
Dziękuję bardzo za suba. Witam serdecznie.
Co to znaczy w trakcie ważenia?
Dobra, to tak. Czekaj. No bo były też takie warunki, że... No nieważne, to nie mogę, nie dodawałem. Generalnie on stwierdził nagle, że on chce mieć 82 kg catchweight. Rozumiesz? Zmienił sobie z 79.
No.
No i wiesz, jest 9 dni do walki i Filipek powiedział, że nie, no on się na to nie godzi.
No.
Więc oni powiedzieli, że mają zmienić
Kto?
Kto powiedział?
Management Fabijańskiego.
Okej.
Mają zmienić na 82 kilo
Mhm.
i on odda 10% gaży, albo się w ogóle nie bije.
<laughs>
No i Filipek mu odpowiedział, że nie, że albo robisz wagę, na jaką się dogadaliśmy, albo oddajesz mi 30%, tak jak widnieje w umowie. No i Filipek ma w 100% rację, bo chłop to podpisał, kurwa, zgodził się. Nie może być nagle taka sytuacja, że wiesz, 9 dni przed galą chłop sobie własne, kurwa, warunki pisze. Więc tak szczerze, ja z dnia na dzień o tym Fabijańskim totalnie zdanie zmieniam. To jest jakiś czub pierdolony, bez szacunku, kurwa, do ludzi totalnie.
Okej, no to ja ci...
Bo w tym momencie nie dość, że Filipka, kurwa, dyma w dupę, federację dyma w dupę, to jeszcze dyma w dupę, kurwa, widzów, którzy chcą to obejrzeć. W tym mnie, bo też bym to chętnie obejrzał. Chciałbym zobaczyć, jak wpierdol dostaje ten typ.
Hmm? No to akurat ciężkie będzie.
Ciężkie?
No.
Myślisz, że Filipek jest underdogiem w walce z Fabijańskim?
Tak.
A na jakiej podstawie tak sądzisz?
No na takiej podstawie, że jest mały Filipek. I on co chwilę się bije z większymi, to no kurwa, no.
No ale...
Znaczy jakby ma to swój urok i wiesz, jakby nie można mu odmówić charakteru i tak dalej, ale to jest analogiczna sytuacja, jak była walka z Dubielem, on był kurwa za mały do tej walki. To jest,
Nie, no to wiadomo, że tak, że do walki z Dubielem był totalnie za mały. Natomiast nie porównywałem Dubiela do Fabijańskiego z racji takiej, że no Fabijański dużo mniej razy walczył po pierwsze, a po drugie w pierwszej walce też swojej nie pokazał charakteru.
Ale jest większy. A jest jeszcze większy od Dubiela, nie? On ma prawie 1,90 m.
Nie, jest podobnych gabarytów, jeżeli chodzi o wzrost, no to wzrostowo nie wiem, chodzi mi o wagę, no to wagowo jest podobny.
Tak. A w czym oni się biją? W K1?
K1, no.
No to kurwa, będzie miał mega ciężko. Wiesz, to jest...
No jest to ciężkie, na pewno.
Wiesz, na pewno doświadczenie stoi po jego stronie, ale ja bym nie oceniał tej walki, wiesz, takie, że Filipek jest jakimś super faworytem i ma mus wygrać, bo to nie jest takie, kurwa, wiesz, to nie jest takie hop siup. Jest naprawdę duża dysproporcja.
Dobra, nie jest ważne, kto wygra, chuj w to. Ja uważam, że Filipek jest faworytem, tak szczerze, a rzadko, wiesz, mimo że Filipka prywatnie lubię, to rzadko stałem go w roli faworyta.
Mhm.
Jak bił się z Dubielem, to też mówiłem, że na live'ach przy tobie, że moim zdaniem Dubiel jest faworytem, nie? Więc to nie jest tak, że ja na niego stawiam na zasadzie sympatii, a po prostu twierdzę, że wygra. Niemniej abstrahując od tego, kto jest faworytem, a kto nim nie jest, to uważam, że zachowanie Fabijańskiego jest godne, kurwa, naplucia w mordę, bo zachował się jak zwykła pała.
1,85 m ma.
Jak zwykła pała.
1,85 m ma Fabijański.
No to w takim razie ma zbliżone warunki co Dubiel.
Ja gdzieś przeczytałem, że ma 1,89 m, dlatego ten.
Dubiel mi się wydaje, że ma z 8,2, 8,3 jakoś.
Filipek ma 1,70 m. No jest to sporo.
No Filipek jest mega niski.
No ja ci powiem tak, odnośnie wagi. Ja jestem ogólnie dużym przeciwnikiem
Ja też.
kategorii wagowych.
Dzień przed.
Dobra, to jeszcze raz. Ja ogólnie jestem bardzo dużym przeciwnikiem robienia wagi we frikach, bo jeśli powiedzmy ja bym miał się z tobą bić, to ja na przykład muszę być świadomy tego, nie wiem, że ty ważysz dzisiaj 82 kilo, a jak ważę ja 76, to będzie dysproporcja, nie? To, że cię sforsuję do tego, żebyś ty sztucznie zrzucił wodę, a potem przybrał to w następny dzień, jakby jest to kurwa... Nie jesteśmy prosami, kurwa, żeby sobie jebać nerki i organizm. Przecież ci ludzie, kurwa, jak totalne gówno wyglądają, jak ten, robią te sauny, kurwa, wanny i tak dalej.
Dziękuję, misiu.
Ktoś powie, o no, chcesz być fighterem, to wiesz, to miej jakąś namiastkę tego fightera. Tylko kurwa, youtuber nigdy nie będzie fighterem i ja nie widzę jakby clue, żeby sobie tak zdrowie jebać. Owszem, może w takich walkach, wiesz, jak się, nie wiem, Tyburski z Pasternakiem bije, czy Zadyma, czy wiesz, tacy ludzie, którzy rzeczywiście wywodzą się z tego sportu, ma to większy sens, ale stricte jak się biją influencerzy, kurwa, aktorzy, raperzy i tak dalej, no to
Nie no tak, no to destrukcyjne to jest w ogóle, to jest autodestrukcja.
jest destrukcyjne. Ale powiem jedną rzecz, Ja jestem przeciwnikiem robienia wagi.
A powiedz.
Musisz być świadomy, że ktoś jest cięższy, wyższy, albo bierzesz walkę, albo nie bierzesz. Ale, kurwa, jest jedna rzecz. Jak już się na coś, kurwa, ugadasz, jak się ugadasz, to twoim zajebanym, kurwa, obowiązkiem jest wywiązać się, kurwa, z tej umowy, bo to, kurwa, cię definiuje, kurwa, przede wszystkim jako człowieka.
Ja tak nie uważam. Ja twierdzę zupełnie inaczej.
To jest szacunek, kurwa, do wszystkich dookoła. A jeśli nie, zapłać pieniądze, bo masz
No nie, no to jest jasne, ale. No tak, tak się dogadałeś, to konsekwencje.
bo jest umowa. Ja w umowie mam 30%. Jakbym, kurwa, przekroczył o 2 kilo, to bym, kurwa, nie szedł do Unboxala czy do Ksaje bym nie mówił, ty słuchajcie, mogę przekroczyć o pół kilo, bo by mi było, kurwa, zwyczajnie wstyd.
Słuchaj, słuchaj. Słuchaj, Epik, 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 słuchaj.
No.
Generalnie ja uważam, że waga powinna być, bo przewaga wagi jest zbyt kurwa dramatyczna, jeżeli chodzi o potem to, jak w klatce to wszystko się układa.
Ale to nic nie zmienia, stary.
Ale waga niech będzie robiona, ważona przed walką. Rozumiesz? W dniu gali.
A, no to jest najlepszy.
I to wtedy sprawia, że oni nie mogą kurwa zrzucać kilogramów, bo jeżeli nawet przez przypadek kurwa się zdarzy, że sobie będą chcieli zgubić, to będą jak gówno się czuć, więc to kurwa jest nieopłacalne.
To będą jak gówno się czuć.
I wtedy ta przewaga wagi tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, bo nie zdążysz jej nadrobić.
Wiesz, to jak na przykład prosi, ponoć Pereira, on jak się tam chyba w 8-4 bił.
A ty Edka jakieś za stopy zbanowałeś? O co chodzi?
Nie rozmawiajmy o tym człowieku. Bo to jakby nie jest ważne, bo jest ważniejsza rozmowa. To Pereira ponoć, kurwa, 17 kilo chudnie w tydzień, nie? Ale to są teamy, wiesz, pojebany mental i tak dalej, nie? Skrajne, kurwa, wyczerpanie. I to ma logikę, kurwa, nie?
Ma to logikę, kurwa, w tych fighterskich federacjach dużych.
O kurwa. Ale pojebany jest Sion.
W fejmie nie ma to.
No powiedzmy, że ma, no ale natomiast ja uważam, że we frikach nie powinno być ani dopingu, ani nie powinno być... Oczywiście mówimy o idealnym świecie, ciężko byłoby to wszystko sprawdzać, nie? Sobie z tego zdaję sprawę, ale uważam, że o ile z dopingiem mogą mieć problem, żeby walczyć, to sam włodarz bierze i się tego przyznaje, nie? Natomiast uważam, że jeżeli chodzi o wagę, to mogliby coś z tym zrobić.
Ja dlatego, ja nie jestem zwolennikiem, ja na przykład nie brałbym, kurwa, walki z kimś, jak na przykład w dniu robienia wagi.
Dlatego pamiętasz, jak się miałeś bić, słuchaj, miałeś się bić w Saju i co ci powiedziałem wtedy? Człowieku, nie zmieniaj wagi, jak on cię o to poprosił, bo nie masz szans w tej kategorii wagowej, bo to nie jest twoja waga. Mówiłem ci, kurwa, nie zmieniaj reguł, bo to jest głupotą. A ty chciałeś pójść na rękę i moim zdaniem to było słabe. W sensie było to nieprzemyślane.
Ale jak on by nie zrobił, kurwa, wagi o 2 kilo, kurwa, to ja bym, czy o 1 kilogram, wiesz, koniec końców on i tak ważył 10 kilo więcej niż ja.
No właśnie o to mi chodzi.
I jaka jest różnica, stary, jakby on nie zrobił, wiesz, żeby się nie odwadniał. Kurwa, na zdrowiu by zyskał, między Bogiem a prawdą. Zyskałby tylko na zdrowiu. Bo to czy on, kurwa, zrzucił 10 litrów wody, a potem je, kurwa, przybrał, to tylko sobie, kurwa, organizm trochę zniszczył.
To w końcu wyjdzie z tej walki Filipka, a to takim racji nie posiadam. Wydaje mi się, że taka jasna odpowiedź, czy Fabiański będzie chciał się bić w ogóle.
To jest bardzo głupie.
Ja o tym mówię, bo to nie jest tajemnicą, bo Filipek o tym napisał i moim zdaniem dobrze, że napisał, bo też może widzowie dodatkową presję wywrą na tym kurwa przygłupie, bo inaczej tego gościa nie nazwę niż przygłup w tej sytuacji, bo przygłup jest.
Ja powiem jedną rzecz. Bardzo niefajne jest stawianie kogoś tak, wiesz, tak na zasadzie... Wiesz, o, nie będzie walki przez ciebie, bo nie chcesz się zgodzić na nową wagę, nie? Wiesz, takie stawianie pod ścianą kogoś.
Gdzie to naprawdę tylko ty jesteś winny, nie? Ale wiesz, powiem ci tak, Fajm akurat sobie nie mówi, zastępstwo zawsze i tak znajdzie, natomiast no nie wiem jak inni, ale ja osobiście najchętniej to bym zobaczył właśnie to starcie, bo uważam je za ciekawe. Plus wiem, że autentycznie no Filipek nie lubi kurwa tego Fabiańskiego, a to też buduje dodatkowe emocje, nie? Nie wiem, ja mam tylko nadzieję, że jeżeli, niezależnie od tego, czy Fabiański w tym momencie wyjdzie do walki, czy do tej walki nie wyjdzie, mam nadzieję, że go federacja wypierdoli, bo nie może dochodzić coś takiego, że ktoś parę dni przed startem gali szantażuje federację w ten sposób.
Dla mnie jest to turbo gwiazdorzenie, bo ja na przykład jestem świadomy tego, że jak ja bym, kurwa, nie wiem, powiedział przed walką, nie wiem, o, z Unboxalem. To jest, słuchaj, jednak wiesz co, ja będę ważył 80 kilo. To by zrobili wszystko, żeby on się...
No też głupim jest mówienie
To federacja by też...
haseł typu mi nie zależy, nie? A on tak gada, mi nie zależy. Albo mi to dacie, albo chuj, no mi nie zależy.
No.
Wiesz, i bym powiedział, o, wiesz co, ja to ważę 80 kilo albo się nie biję. No to kurwa też by była presja, nie? Żeby ktoś ważniejszy pod tym względem, wiesz, jednak wziął udział, nie? Żeby udobruchać. Ale też myślę, że trzeba być kurwa człowiekiem, a nie chujem.
Nie no, prosta sprawa, jak ci nie zależy, to wypierdala i tyle. A wiesz, co też jest w tym wszystkim najzabawniejsze? Bo mówię, że robienie wagi wiąże się z obciążeniem zdrowotnym, co jest faktem, nie? Ale mimo wszystko, jak się umówiłeś, to się umówiłeś.
Mhm.
I najlepsze jest to, że ten chłop, gdyby chciał teraz, on by zrobił w 9 dni, kurwa, wagę.
A ile mu brakuje?
Zbiłby tyle. No 8 kilo podobno. Dubiel zbił, kurwa, więcej kilogramów chyba nawet, albo też 8.
Dubiel miał problem i mu przede wszystkim waga stanęła. Więc on miał pod tym względem przejebany.
No dobra, ale da się zbić? Da się. Ale jemu się kurwa nie chce, no moim zdaniem to zjeb jest, nie? I najbardziej mnie wkurwia, że on ciągle tak podkreśla, o mnie, zostań, zostań, o mnie nie wolno mówić, nikt mnie nie zna, nie mówcie o mnie. Kurwa, jak cię nie zna? Poznaliśmy się na tobie, jesteś kurwa szują.